Dobra, na razie jedynka. Zobaczymy, jak to będzie szło. No myślę, że tak samo jak pszenica będzie szło. Słomy więcej to ma. Tutaj rzadkie. Ale to jest gorszy kawałek z tej strony. Ale idzie. Dobra, zmieniam na dwójkę. Nie ma co się pierdzielić. Sypie, sypie. Także powiem wam słodko, no po prostu skończyłem kosić pszenicę i jeb, nie? No i co robić? No i poratowałem się tym siłownikiem właśnie. Wkurzyłem się, że muszę jechać, jak zwykle. Nie ma tego gdzieś blisko, to jest stara śpiewka, cały czas aktualna. To, że nie mam nic na miejscu, to jest mój największy problem w tym momencie. Bo jeżeli by było, bym miał dużo rzeczy tutaj na miejscu, w ogóle jakbym był na miejscu, gdzieś tutaj, nie, w tej okolicy i miał wszystko, to zupełnie inaczej by to wyglądało, bo no bo tak, no bo bym nie musiał tracić czasu na zbędne kursy, które można byłoby właśnie wyeliminować. No nie są zbędne, bo w tej chwili są konieczne, nie? Ale nie musiałbym tego robić po prostu.
I dlatego się denerwuję. Denerwuję się też dlatego, że już jest nie czas. To już nie jest czas na to, żeby sobie jeździć i wymieniać siłowniki. Tu trzeba kosić, a nie robić kombajn co chwilę. Już pal go licho, zbiornik jeszcze jest dziurawy. Leje mi się gdzieś tam do zbiornika. Sorry, co ja gadam. No, ma ubytki, widać, że się ziarno gdzieś sypie. Już kij w to, na razie wymęczę to tak, no. Strasznie, to jest po prostu straszne. Wkurza mnie to jak nie wiem co. Pochylone trochę, no niby powinno dać plon z tego, no ale dla mnie to jest rzadkie zboże, bardzo rzadkie, ale kłosy wiszą. One już prawie spadają wręcz. Cicho, czak. <clears throat> Nie wiem, coś zobaczył i zaczyna szczekać. Jestem już na drugim kawałku. Tu jest trochę lepsze pszenżyto. No w zasadzie to dużo lepsze i widać, że dużo lepiej do zbiornika sypie. Tam z hektara półtorej zbiornika miałem. Tutaj pierwszy zbiornik był praktycznie po dach, a drugi tak mniej więcej połowa. No to nie wiem, będzie może ze 3 tony. Słabo, bo tam jest słaby kawałek, tam jeszcze trzeba go doprowadzić do porządku. No niestety, tam nigdy nie sypało. No bo jest to zaniedbane, no co tu się oszukiwać? Co tu się oszukiwać? Trzeba tam pH jeszcze pewnie wapna zrzucić i powinno być dobrze. Tutaj się pochyliło aż.
Nie wiem, czy to widać w kamerze, ale to taka ścieżka, jak nawóz siałem. I widać, że tutaj jest lepsze, że jest wyłożone tutaj, jak jest ścieżka i no fajnie to wygląda. No właśnie widać, tutaj tak mi się więcej nawozu wysiało. O. I więcej będzie sypać. Tu jest też taki kawałek lepszego pola. Zawsze tutaj był właśnie, właśnie taki kawałek. I rzepak był lepszy, wszystko było tutaj lepsze. Pewnie coś leżało, jakaś pryzma obornika kiedyś. Tak myślę, że coś w tym stylu tutaj było. Bo tutaj zawsze jest lepiej. Dzisiaj już po koszeniu. Już znowu się mięso robi. Kurde, no nie mogę. Ach. Nie, to brzydko, brzydko wyglądam. Cały uwalony. O, nie będę się dzisiaj pokazywał. Co miałem powiedzieć? Kurczę, no nie mogę coś wykosić. Normalnie, tylko musi być jakiś eksces zawsze. Dzisiaj rano pojechałem właśnie, tak jak mówiłem wcześniej, spawać te, jak one się nazywają? Takie podstawki pod słupki do stodoły. Później to trzeba było przewieźć tam, tutaj znaczy się, do cioci. No i wiadomo, tam trzeba było załadować parę rzeczy. I już trochę czasu zeszło. Tato przyjechał, bo tato też miał swoje zajęcie, przyjechał. No i ja pojechałem w pole tutaj kosić. Dokosiłem tu pszenicę, no i wiadomo, walnął siłownik. A więc opóźnienie.
Ale na szczęście skończyłem tą pszenicę, więc mogłem zabrać śmiało przyczepę, więc to było dobrze. W dobrym momencie się zepsuło. Jak nie ma dobrego momentu, to ten był najlepszy moment, jaki tylko mógłby być na zepsucie się. Dosłownie. A więc zepsuło się to, więc trzeba było też pojechać tą przyczepę wprowadzić do stodoły. Tam musiałem wycofać i musiałem pojechać tam do siebie, czyli 20 km stąd pojechałem wyciągnąć drugi siłownik. A miałem problem, bo jeden siłownik ciekł, no to od razu go na warsztat i dawaj, wymienię uszczelniacze, będzie spokój. No ja wam rozkręcam i co? Inne uszczelniacze niż w tym czerwonym. A ja miałem kupione kilka na zapas, nie? Kurde, no i dupa blada. Wkurzyłem się. Wyciągam drugi, ale drugi był właśnie spawany. I założyłem ten, spawany. O. I takie to buty. No i się zeszło. I co ja tu wykosiłem dzisiaj? Kurczę, nie wiem. Z 2,5 hektara może. Może 2, <laughs> nie wiem, mało. Całe nic. Tutaj był hektar. I tu jest 2,30 łącznie. No to ja 2 hektary wykosiłem. Szału nie ma. No i pszenicy był kawałek. To ile tam? Mniejsza o to. No z 2,5 hektara dzisiaj wykosiłem. Czy to jest wydajność? Żadna. Tak a propos, jeszcze mam przemyślenie co do tego headeru. Uważam, że do zboża, do takiego zboża, bo jeżeli byłoby tęgie zboże takie, co by sypało 10 ton, no to myślę, że byłby wystarczający. Ale tutaj trzeba czasem pogonić i on nie nadąża docinać. Albo też nagarniacz trochę za wolno idzie i to tak byle jak się kosi. A ustawianie nagarniacza, żeby szybciej się kręcił, to jest ciężko tą korbą kręcić. Wcale nie jest tak o dobrze. O, i tyle mam do powiedzenia. Więc wolałbym szerszy header. Aczkolwiek są czasami miejsca takie, że no jeżeli tutaj tym wąskim ryłem. No ale to przez kolejny właśnie, bo tutaj było podmokłe i jak się nawóz siało, czy jak się robiło zabiegi, no to te kolejny powstały, no i nabrałem trochę ziemi do headera.
No nie mam nowego sprzętu, bo mnie na taki nie stać. Po pierwsze, ale ludzie jakoś tymi forszami koszą, a mi się trafił taki wyeksploatowany, zaniedbany, gdzie na pierwszy rzut oka tego nie było do końca widać. Zresztą brałem, to się nie znałem jeszcze na tym, ale jakbym kupował, to za dużo bym też nie zobaczył, no bo dopiero to w pracy wychodzi. Niestety. O. Nie zawsze się pozna takie usterki, że to się będzie psuło, no bo tak jest, nie? Przejedziesz hektar, jest dobrze, przejedziesz dwa, jest dobrze, przejedziesz 2,5 i się psuje, nie? Później znowu pół hektara, znowu się coś innego popsuje, nie? No. Dużo elementów jest do popsucia się, więc nic dziwnego, a tym bardziej, że to już jest wychodzone. Ale mam nadzieję, że tak jak ktoś mi pisał w komentarzu, że dwa lata będzie się jebał, porobię wszystko i później będę miał spokój. Ale może będę miał spokój, bo go sprzedam. <laughs> I sobie kupię innego rympla do remontowania. Nie, no raczej się nie zanosi. Aczkolwiek mam już go dosyć. Jak się nie psuje, to jest fajnie, naprawdę. Dobrze mi się tym kosi. Wystarczający kombajn dla mnie. No ale jak ma mi się co chwilę coś psuć, to wtedy to niestety, ale nie kalkuluje mi się to. O. I duże straty są, jak jest wąski header. Więcej przejazdów i ten pasek, jak jest na brzegu, no tutaj, gdzie powinny być oddzielacze, to gniecie, o, i zostawia taki pasek. No to jeszcze by z 500 kilo więcej było na całym polu. Bez kitu byłoby. Dobra, także teraz się żegnam. Trzymajcie się. Do następnego i cześć. No to jeszcze na koniec pokażę. No ile ja wykosiłem. Tutaj hektar. Jest równo hektar, a tam nie wiem, no też może z hektar 50 wykosiłem, no półtorej hektara. To 2,5. No i tyle nakosiłem, także no nie jest też mało, ale czy ja wiem, mogłoby lepiej sypnąć. Pszenżyto to i... Oj, nie wiem ile może sypać. Ale u mnie jeszcze tak nie sypało w sumie. Dopiero, dopiero, dopiero zaczynają się plony u mnie w tym roku. W tym roku się zaczynają plony. Jeszcze w tamtym roku była kaszana, ale w tym już jest dużo lepiej, bo już te pola są w dużo lepszej kondycji. No już tyle razy wapnowałem, tyle nawozu dałem. Poprzednicy raczej oszczędzali na tym. Także już jest koniec. Koniec vloga. Na razie.